Życzę tego.
No to dobra, to nagrywam to cicha, cisza, cisza. Port Gdynia.
A tutaj port po prawej.
O, Dominika jest też.
Nie, Dominika nie będzie.
Na żywo. A w Szczecinie w ogóle port.
A tutaj działa chyba ten port.
No tu działa, ale w Szczecinie nie.
Tak, a w Szczecinie nie. Gdańsk działa, wiadomo dla kogo działa Gdańsk.
W Szczecinie nie działa.
Wiesz, o co chodzi.
O, patrz, jak podnosi kontener, to widział?
Wow.
Podnosi. Wow.
Podobnie jak w Szczecinie.
Ej, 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 nie pokazuj mnie.
Nie, na twarzy nie mam twojej, nie ma. Nie ma, nie ma. Ja tak kieruję, żeby nie było.
Prawie w
Już.
Ale port to koniecznie, koniecznie.
Gdynia.
No, wielki port.
Wow, pięknie.
Oj, oj. Pięknie, no to prawda.
Bałtycki terminal kontenerowy w Gdyni.
Kontener Gdynia, wow.
Mogłem tu pracować.
Czemu?
Bo była praca w Warszawie, że kontenery morskie wozić. Z Warszawy tutaj i tutaj przyjeżdżać, odbierać i do Warszawy. I taka praca tam.
O, fajna praca, dobra praca finansowa.
No. Na pewno.
Masz mini
Pozwiedzać.
Kościół teraz chyba będziemy przyjeżdżać przez miasto.
No, tak.
zmianę słowa.
No. No to mówię, że widać były oferty takie.
Zmianę. Nie.
W kościele ładny też.
Nie ma ofert. Jak jestem ja, to nie ma ofert.
W Gdyni to ja chyba nie byłem.
Ja byłam, są bardzo dobre ciuchbudy.
W Sopocie byliśmy, było tej Gołębiewskiej, nie?
A tu w Gdyni były fajne, pamiętasz?
No w Sopocie to ja byłem, no.
No, ja to tylko kojarzę z tych.
Sukienki.
No dobra, wystarczy na razie.